Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Cichecki Mikołaj, Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, u mnie na kanale znów będą królować skoki narciarskie na najwyższym światowym poziomie. Skomentuję dla Was niedzielne zawody Pucharu Świata w Planicy. Powiem Wam szczerze, że jestem rozczarowany, że już skoki narciarskie się kończą i będziemy musieli czekać na koniec listopada, początek grudnia na nowy sezon. Oczywiście wcześniej będzie letnie Grand Prix, ale to zawsze jest smutno, gdy w taką właśnie pogodę jak teraz, gdy jest słonecznie, kończą się skoki narciarskie, zawsze jest mi smutno, ale szybko ten czas zleci i znamy już rozstrzygnięcia. Puchar Świata po raz drugi w karierze wygrywa Kobayashi. Moi drodzy, tak jak Wam tutaj wspominałem, mówiłem, że japoński samuraj nie wypuści tej szansy z ręki. Pokonał Geigera o 106 punktów, wygrał tą klasyfikację generalną. Geiger był dzisiaj 12, Geiger był dzisiaj 16, ale też było piękne jego takie zachowanie, gdy już Kobayashi wylądował i zajął 8. miejsce w dzisiejszym konkursie. Wiedział, że zajmuje drugie miejsce w tej klasyfikacji generalnej, pogratulował, podał rękę japońskiemu zawodnikowi. To jest właśnie piękne w skokach narciarskich, że ci wszyscy skoczkowie skaczą, rywalizują, jedni wygrywają, drudzy przegrywają i oni się szanują, doceniają ten wysiłek, bo w wielu innych dyscyplinach sportowych pewnego rodzaju są konflikty. Zobaczcie, jak w Formule 1 przypomniały od razu mi się czasy Schumachera, który gdy się ścigał, no pewnie znacie tą sytuację, gdzie tam nie przepadają za sobą dani zawodnicy, nawet w takich dyscyplinach sportowych, gdzie mieliśmy nawet polską koszykówkę, Gortat i Lampe. Doskonale zdajecie sobie sprawę, że właśnie ci dwaj zawodnicy, ci fenomenalni koszykarze, którzy grali w NBA, nie przepadali za sobą. Między innymi polska reprezentacja, gdy ci dwaj zawodnicy grali razem w składzie, nie odnosiła sukcesów, bo obaj walczyli o to, żeby być takim samcem alfa. Była taka rywalizacja między nimi, to niedobrze wpływało na naszą drużynę. Dopiero gdy i Gortat, i Lampe pokończyli karierę i inni zawodnicy zaczęli przejmować pałeczkę, to osiągnęliśmy wielki sukces na mistrzostwach świata kilka lat temu. Ale wracając właśnie do skoków, to było piękne, że tak właśnie Geiger pogratulował Kobayashiemu właśnie w tych zawodach. Jeżeli chodzi o rywalizację w dalszej części, no to też mieliśmy tutaj niesamowitą rywalizację między Lindvikiem a Geigerem. Obaj panowie walczyli o te trzecie miejsce w końcowej klasyfikacji Pucharu Świata. I rzutem na taśmę właśnie Lindvik przeskoczył Graneruda o 5 punktów. No Granerud dzisiaj 12 miejsce ex aequo z Żyłą. No w ostatnim czasie właśnie Obrońca tej kryształowej kuli skakał tak średnio na mamucich skoczniach, często go znosiło na drugą stronę, no już nie miał tak fenomenalnej formy jak w poprzedniej części sezonu. Lindvik też skakał w kratkę, ale w tym najważniejszym momencie z przytupem zakończył ten sezon, wygrywając dzisiaj zawody, no i wskoczył na te trzecie miejsce. No właśnie, ta rywalizacja między innymi właśnie w tej końcowej klasyfikacji Pucharu Świata nas pasjonowała. No jeżeli chodzi właśnie o ilość podium, to wyobraźcie sobie, że właśnie Kobayashi i Geiger 11 razy stali w tym sezonie na podium. Granerud i Lindvik po 10 razy, Kraft 9 razy. No i to też jest piękne, że Stefan Kraft, który właśnie w tą końcówkę, w końcowej fazie sezonu miał ją fenomenalną. Po tym jak zdobył ten złoty medal, no to wygrywał i na 9 razy stał na podium i to zaowocowało tym, że właśnie na piątym miejscu skończył tą klasyfikację generalną Pucharu Świata. Lanišek 7 razy stał na podium i między innymi zakończył na siódmym miejscu tą właśnie rywalizację. Jeżeli chodzi o Polaków, to u nas Piotr Żyła jest najlepszy, bo 14 miejsce zajął, dwa podia robią różnicę. Na 19 miejscu Kamil Stoch, na 27 Dawid Kubacki. No jednak te wyniki są poniżej tego, co oczekiwaliśmy. Oczekiwaliśmy pewnie, żeby ta nasza trójka, złota trójka, kończyła ten sezon w dziesiątce. Niestety tak się nie stało. Wąsek 43 lokata. Jak na następny sezon, no można powiedzieć, że to jest pozytywny wynik, ale Jakub Wolny 47, Stękała 60, Aleksander Zniszczoł 66, plus do tego Stefan Kula 74. No to takie wyniki są rozczarowujące, jeżeli chodzi o tą klasyfikację generalną. W Pucharze Narodów Świata, w tej klasyfikacji generalnej zajęliśmy szóste miejsce. To też mnie rozczarowuje. Tą klasyfikację generalną wygrali, moi drodzy, Austriacy, którzy no, rzutem na taśmę pokonali Słoweńców, którzy gonili. Na trzecim miejscu Niemcy. Niemcy w ostatnim czasie słabli. A dla Słoweńców to jest nie lada wyczyn, ponieważ oni po raz trzeci w historii wskoczyli w tej generalce Pucharu Narodów Świata na podium po raz trzeci w historii. Kolejne rozstrzygnięcie, no to Żigi Jelar. Moi drodzy, on, jeżeli chodzi o ten puchar w lotach narciarskich, tam zdobył tą małą kryształową kulę. To jest piękne, że ten 24-letni zawodnik jeszcze 2 tygodnie temu skakał w pucharze kontynentalnym w Zakopanem. Nie załapał się do tej złotej drużyny w lotach narciarskich, bo w Słowenii jest niesamowita rywalizacja, a tutaj w tej końcowej fazie sezonu osiągnął największy sukces i pokonał Tima Zajca i na trzecim miejscu znalazł się Kraft. A jeszcze właśnie Żygi Jelar w tym sezonie przecież chorował na COVID. Ja kocham w skokach narciarskich to właśnie, że potrafią zwyciężać zawodnicy, którzy pokonują pewnego rodzaju przeciwności, że nie można tych zawodników, skoczków skreślać, w którym się w pewnym momencie nie wiedzie, oni potrafią w pewnym momencie wziąć się w garść i zwyciężać. Piotr Żyła zajął w tej klasyfikacji generalnej szóste miejsce. Po cichu liczyliśmy, że może po raz trzeci w karierze stanie na podium, a może nawet wygra tą kulę małą, ale niestety nie udało się, choć dzisiaj było fenomenalnie, ponieważ Piotr Żyła po pierwszej serii dzisiejszego konkursu był na trzecim miejscu. Dzisiejsze zawody stały na wysokim poziomie, ale niestety w drugiej fazie lotu zepsuł skok, no i wylądował na 12. miejscu razem z Granerudem. Cieszy postawa Dawida Kubackiego, który zajął dzisiaj 9. miejsce. Był blisko swojego rekordu w karierze. Skakał powyżej 231 metrów i skakał 235 metrów. No to były fenomenalne zawody w wykonaniu naszego brązowego medalisty z Igrzysk Olimpijskich. Kamil Stoch dzisiaj 14. miejsce. Skoki po 225 i 231,5 metra były fenomenalne. Kamil Stoch zresztą przyznał, że dobrze mu się skakało w Planicy i tutaj oddawał większość bardzo dobrych skoków. Warto też nadmienić, że Kamil Stoch po raz 212 i 213 właśnie potrafił właśnie, przekroczył tą barierę 200 metrów i stał się już samodzielnym liderem w tej niesamowitej klasyfikacji. Jeszcze do niedawna współdzielił ten rekord z Krańcem, teraz tego dawnego, fenomenalnego słoweńskiego zawodnika przeskoczył w tej klasyfikacji generalnej. Jeżeli chodzi o wyniki dzisiejszych zawodów, no to tak jak Wam tutaj opowiadałem, Lindvik wygrał, na drugim miejscu Sato. No ten chłop, ten młody Japończyk, jeden z najniższych skoczków, zaatakował, by znalazł się w topowej dziesiątce, ale zaatakował podium i wskoczył na drugie miejsce. Na trzecim miejscu Peter Prevc, na czwartym Tim Zajc, na piątym Lanišek, na szóstym właśnie Żygi Jelar, o którym właśnie Wam mówiłem, który zdobył tą małą kryształową kulę. No to było niesamowite, że pięciu Słoweńców w topowej dziesiątce. Kobayashi był ósmy. To był, powiem szczerze Wam, że dobrze skakali polscy skoczkowie. Jeżeli chodzi o reprezentację Niemiec, to zauważyliście, że w tej końcowej fazie skoczkowie skakali, tracili jakby tą coraz gorzej. No, Geiger dzisiaj był 16, Eisenbichler 24, Wellinger był Pod koniec właśnie drugiej dziesiątki. Wellinger był dzisiaj, bo to mi klasyfikacja uciekła. Właśnie Freund był 28, a Wellinger był 18. I niewiele, i dlatego Niemcy spadli na te trzecie miejsce fenomenalnie. Słoweńcy w tej końcowej fazie sezonu skakali, gonili Austriaków i bo Austriacy w końcu wygrali tą klasyfikację o 47 punktów, jeżeli chodzi o Puchar Narodów. Ale gdyby to się wszystko inaczej ułożyło, gdyby właśnie Sato nie zajął drugiego miejsca, a Piotr Żyła zająłby na przykład 10. miejsce, a nie 12, no to by Słoweńcy wygrali tą klasyfikację, więc w ostatnim momencie, biorąc pod uwagę to, że Kraft skakał tak sobie, bo Kraft był dzisiaj 11 i czy przeliczył się, bo trener zmienił mu belkę i jednak nie udało mu się skoczyć daleko, trochę spóźnił ten skok i summa summarum przegrał walkę o kryształową kulę małą, zajął trzecie miejsce. No zawsze mi jest, tu patrzę, czy o wszystkim wam powiedziałem, zawsze jest mi smutno, gdy kończą się właśnie, Puchar Świata się kończy w Planicy, za nami długi sezon. Wykonanie polskich skoczków ten sezon był taki średni, były przebłyski, można powiedzieć, że jednak zabrakło zwycięstw. Zdecydowanie byłoby lepiej, gdyby nasi weterani byli w topowej dziesiątce, ale ja powiem wam szczerze, że i tak bawiłem się przednio tutaj wam relacjonując przebieg tych całych zawodów. Zobaczymy, kto zostanie nowym trenerem polskiej właśnie reprezentacji. O tym wszystkim się dowiemy w najbliższym czasie. We wtorek, a także w czwartek, moi drodzy, Dawid Kubacki odbierze nagrodę za zdobyty medal w Centrum Olimpijskim w Warszawie. Wszyscy właśnie pewnie Duda się, prezydent Duda się zjedzie, pewnie także minister sportu, no i Kubacki odbierze nagrodę. Mam nadzieję, że już do tego czasu poznamy trenera. Dobrze by było, no bo wiadomo, że sezon się kończy i zwykle po tygodniu rozpoczynają się treningi, a teraz jednak te treningi mogą później się rozpocząć. Ja cały czas dalej uważam, tak jak Wam w poprzednich materiałach wspominałem, jestem takiego zdania, że powinien powstać taki team mistrzów, gdzie właśnie Stoch, Kubacki i Żyła będą trenować na przykład z trenerem Doleżalem, może z innym trenerem, a na przykład ci nasi młodzi zawodnicy, Wolny, Stękała, także Wąsek, Zniszczoł i tak dalej, i tak dalej, by trenowali na przykład z tym Biślerem. Tak mi się wydaje, że to byłoby idealne rozwiązanie, bo pewnie czytacie, dowiadujecie się o tym konflikcie, który jakby Powstały podziały w naszej kadrze, że jednak weterani chcieliby z Doleżalem pracować, inni skoczkowie z innym zespołem. No podobnie też kiedyś tak było z Adamem Małyszem, gdy Adam Małysz już był starszy. Nastąpiło jakby taki podział pokoleniowy, no bo Mateja, Skupień pokończyli kariery, Bachleda też, był Stoch, Żyła, Hula. No i w pewnym momencie to tak wynikło, że jednak Małyszowi dobrze z Kruczkiem się nie współpracowało i powstał wtedy szybko taki pomysł, żeby Lepisto, powstał taki team Adama Małysza, gdzie Lepisto trenował, bo z drugiej strony, kiedy trener Lepisto był trenerem naszej kadry, no to też to nie działało na tych młodych. I takie właśnie rozdzielenie tej drużyny spowodowało, że Małysz skakał lepiej, Stoch, Żyła i Hula także. No i to mi się wydaje, że takie byłoby dobre rozwiązanie, bo często bywa tak, że stare drzewa, tak można nazwać właśnie naszych starszych weteranów skoczków, że czasem jest tak, że niektórzy właśnie skoczkowie nie lubią zmian. Byli przyzwyczajeni do pewnego systemu, który funkcjonował przez 6 lat, bo 3 lata przez czas Stefana Hongachera i 3 lata przez czas trenowania Doleżala. No i nie chcieliby jednak zmieniać, bo widzieli pozytywy, że w ostatnim czasie, mimo tych problemów, że to może w pewnym momencie zaskoczyć i mogą lepiej skakać. Z kolei właśnie Wolny, Zniszczoł, Stękała, Wąsek widzieli szansę w tym, że nowy trener, nowy bodziec, że mogli skakać zdecydowanie lepiej. I to byłoby dobre rozwiązanie, ale też zobaczcie, że dobrze, że w ostatnim czasie to wszystko zostało wyjaśnione, bo Kamil Stoch ostatnio właśnie w tym dzisiejszym wywiadzie niedzielnym stwierdził, że trochę ma takiego kaca moralnego, wyjaśnił sobie wszystkie takie niedomówienia na WhatsAppie z dyrektorem generalnym Polskiego Związku Narciarskiego, no i czeka właśnie na te wtorkowe zebranie i na to, kto będzie nowym trenerem, jak to się wszystko rozstrzygnie. W ogóle ogólnie te problemy, takie moim zdaniem w naszej kadrze wynikały trochę właśnie z braku takiej komunikacji, bo nasi skoczkowie no źle wszystko odebrali właśnie te słowa zarządu. Uznali, że trener Doleżal został źle potraktowany, że inaczej powinien się wcześniej dowiedzieć, że odchodzi, że skoczków powinno się zapytać o zdanie. Powiecie, że takie pytanie skoczków o zdanie no nie byłoby na miejscu, że skoczkowie nie powinni decydować, no ale weterani, nasi najlepsi skoczkowie, no warto było ich zapytać i później to wszystko rozważyć. Tak uważam, no w ogóle ten cały sezon był taki, że zobaczcie, zarówno ta komunikacja między Małyszem, sztabem, zawodnikami spowodowała, że rodziła problemy, do tego jeszcze konflikty wewnętrzne między asystentami, bo powstało taka sytuacja, że weterani popierali jednego trenera, młodzi zawodnicy jeszcze drugiego. Takie, bym powiedział, ścieranie się Różnych grup, wpływów w drużynie. Często to powoduje, że to później się odbija na wynikach. Od razu przypominają mi się czasy koszykarskie, inna dyscyplina. Wyobraźcie sobie, kiedyś w reprezentacji Polski koszykarskiej grał Gortat, Lampe, dwóch zawodników fenomenalnych, którzy grali w NBA, liderzy i oni walczyli o wpływy, o to, żeby liderować. A gdy takich dwóch zawodników walczy o to liderowanie, dwóch samców alfa, jak to kiedyś właśnie Gortat mówił, to nigdy to nie prowadzi do dobrego i to powoduje wtedy, że drużyna nie odnosi sukcesów i polska reprezentacja zwykle wtedy zawodziła na Eurobaskecie. Wtedy, gdy Gortat zrezygnował z gry w reprezentacji, także Lampe nie był powoływany, to na Mistrzostwach Świata polska reprezentacja kilka lat temu osiągnęła fenomenalny wynik. No i właśnie tak jak wam tutaj mówię, gdy dwóch trenerów, asystentów Doleżala tak się jakby zwalczało, no to też miało jakiś wpływ tam na wyniki i na taki podział między młodymi zawodnikami i tymi starszymi. Później te braki komunikacyjne między Małyszem. Małysz mówił, że powinni zrobić przerwę. Tak samo mówił Apoloniusz Tajner, trener Doleżal i drugi asystent uważali inaczej, z drugiej strony inny trener inaczej. No i to wszystko później właśnie powodowało, że wynikały takie problemy i mam nadzieję, że to wszystko zostanie do konsensusu doprowadzone. No i Polski Związek postanowił, że jednak zmieni trenera, między innymi dlatego, że sponsorzy stwierdzili, że jeżeli to wszystko tak dalej ma wyglądać, jeżeli polscy skoczkowie mają nie osiągać wyników, to jeszcze istnieje zagrożenie, że mogą się wycofać. Napiję się łyka herbaty i dalej wam tutaj opowiadam. Bo niestety jest tak, że są kibice, sponsorzy patrzą przede wszystkim na klikalność, czy właśnie i na oglądalność. Jeżeli jest duża oglądalność w telewizji, jeżeli te wszystkie teksty klikają się, to sponsorzy są zadowoleni, ale jeżeli właśnie jest kiepski sezon, to później się przekłada na oglądalność. Oglądalność jest mniejsza, więc są mniejsze wpływy z reklam. Gdy są mniejsze wpływy z reklam, to sponsorzy i mniejsza klikalność, to sponsorzy są niezadowoleni. Później stwierdzają, no to my tego wszystkiego tak nie będziemy finansować. No i Związek Polski Narciarski przestraszył się, że sponsorzy mogą się wycofać, no i właśnie pod tym wpływem tego wszystkiego stwierdził, że należy zrobić jakąś zmianę, żeby te wyniki się poprawiły. Jest taka grupa, część kibiców, która będzie oglądać bez względu na to, jak polscy skoczkowie skaczą zawody. Ja na przykład od czasów wybuchu Małyszomanii Mam tak, że to już prawie 20 kilka lat oglądam regularnie. Gdy Adam Małysz był w kryzysie, ja cały czas oglądałem skoki. Gdy poprzednim razem Kamil Stoch, Piotr Żyła był w kryzysie, także oglądałem. Wiadomo, najfajniej się ogląda te zawody, gdy trzech Polaków jest w dziesiątce, Polak wygrywa, staje na podium. Co drugim konkursie, no to ogląda się z taką przyjemnością. Nawet powiem wam, że tutaj z przyjemnością łatwiej się opowiada o sukcesach niż o porażkach. Zawsze się lepiej chwali niż krytykuje, ale pewnie by się znaleźły inni dziennikarze, osoby, które by powiedziały, że jednak lepiej się krytykuje. No ale no powiem wam właśnie szczerze, że tak jak widzicie, ja bez względu na to, czy jaka jest klikalność, to zawsze oglądam te skoki i nawet jakby byłby kryzys, to dalej bym oglądał, bo kocham tą dyscyplinę. Ale niestety, prawda jest taka, także w wielu innych dyscyplinach sportowych zwykle jest tak, że jest duża rzesza takich kibiców, którzy oglądają, gdy są sukcesy, gdy Stoch wygrywa, gdy Żyła wygrywa, Kubacki, to siadają, oglądają, oglądają, a nagle gdy się pojawia tak, że ci skoczkowie przestają skakać, no to mówią tak, a Małysz się skończył, a Stoch się skończył, Żyła się skończył, nie oglądam, a jak tam skoczkowie, a kiepsko, to nie oglądam, to idę na basen. Niestety, są tacy sukcesy, są też tacy kibice sukcesu, tak kolokwialnie mówiąc, typowy Janusz, typowa Grażyna, którzy tylko oglądają, kiedy są sukcesy. Ja pamiętam, jak gdzieś, gdy Adam Małysz po tych trzech fenomenalnych sezonach, kiedy wygrywał, zwyciężał, zdobywał trzy kryształowe kule, nagle no były te gorsze miejsca, czyli piąte, szóste, no bo to cały czas był ten czwarty sezon fenomenalny, gdzie Adam Małysz w końcowej klasyfikacji był 12. Pamiętacie, co wtedy upadł w Stanach i później właśnie w czasie tego upadku leżał i później już po tamtym czasie przestał nosić ten legendarny kolczyk. Pewnie wielu już nie pamięta, że Adam Małysz kiedyś, tak jak Michael Jordan, z takim kolczykiem w uchu skakał. No kiedyś taka moda była w latach właśnie 90., że dużo sportowców, czy także wokalistów zespołów, czy też tacy muzycy z boys bandów często właśnie nosili takie kolczyki w uchu. Sam pamiętam, jak właśnie nieraz na podwórku grając w piłkę nożną, to też się trafiali tacy przeciwnicy, którzy właśnie mieli takie kolczyki. No lata 90., no taka moda była. Moi drodzy, ale wracając właśnie do, o czym ja to mówiłem, o tym, że sponsorzy przestają właśnie. No wtedy mówiono, że właśnie Adam Małysz czwarty sezon, że już się skończył, że kryzys, a że się już nie ogląda, a ja dalej oglądałem i tak było podobnie właśnie ze Stochem. No ale no niestety, sytuacja wygląda tak, zresztą ja to właśnie widzę po swoich materiałach rok temu, gdy były sukcesy, to oglądalność była wysoka, ale wtedy, gdy już od Titisee Neustadt i także po tym konkursie, po tym jak Piotr Żyła zdobył Mistrzostwo Świata, no to jednak ta oglądalność spadała, spadała i w tym sezonie także była taka sytuacja, że ta oglądalność nie była taka, jaka powinna być, bo nie było sukcesów. No i ja też miałem gorszą oglądalność Telewizja TVN miał gorszą oglądalność, Eurosport, kliknięcia były nie na tym poziomie. To się wszystko to wszystko się przekładało na mniejsze wpływy, więc sponsorzy byli zaniepokojeni, bo dla nich najważniejsze jest to, żeby te słupki były najwyżej. A prawda jest taka, że właśnie skoki narciarskie są taką piękną dyscypliną, że tak jak mówię, ja i wielu, wielu z Was, którzy oglądają mój kanał, pewnie bez względu na to, jakie są wyniki, siadają, oglądają i kibicują tym zawodnikom, ale niestety są też kibice sukcesu, którzy przestają oglądać, wtedy już no, są pewnego rodzaju, bym tak powiedział, no już smutni, Stoch znów kiepsko, nie będę oglądał. No i niestety, no i właśnie ten strach Polskiego Związku spowodował, przestraszyli się, że może w pewnym momencie zabraknąć, że sponsorzy się odwrócą. W związku postanowili zmienić. Właśnie, no, często to właśnie tak bywa w sporcie, że jakby sponsorzy no, wymagali jakichś zmian, no, pewnego rodzaju taki szantaż, no nie zmienicie trenera, to my wam nie zapłacimy, żeby był jakiś bodziec, choć sytuacja pokazuje, że jednak trener Doležal dostał tą szansę, żeby jednak wyjść z kryzysu, nie udało się, w związku z tym, że słupki spadają, no to została podjęta decyzja nad zmianą trenera. To tak jak wam tu powiedziałem, że najlepszym takim rozwiązaniem byłoby, tak jak wam powiedziałem, stworzenie takiego teamu, pewnie skoczkowie byliby zadowoleni, albo może uda się, choć teraz wątpię, żeby udało się takiego trenera, bo Kojonkoski odpadł, właśnie do tego jeszcze nie Tomi Innauer, kurczę, wypadł mi Pointner. Okazało się, że to byłoby kiepskie rozwiązanie dla naszych skoków narciarskich i tak widać, że Stoch do końca i Kubacki nie są przekonani do Stefana Thurnbichlera. Ciekawe, jak to zostanie sytuacja rozwiązana. No ja cały czas optuję za tym teamem mistrzów i innym trenerem, ale jestem przekonany, że następny sezon będzie zdecydowanie lepszy, że będziemy skakać stabilnie w porównaniu do zeszłego sezonu. No i mam nadzieję, że Polski Związek, sztab narciarski, także Adam Małysz, ci wszyscy ludzie, wszyscy, którzy zarządzają, wszyscy, którzy kochają skoki narciarskie, skoczkowie, sztab, dyrektorzy, będzie lepsza zdecydowanie komunikacja, że nie będzie dochodziło do takich pewnego rodzaju niedomówień, bo to też była przyczyna tego kryzysu, że brakowało takiego dogadania się i zrozumienia. No często bywa tak, że po prostu czasem ktoś coś powie, ktoś coś zupełnie inaczej zinterpretuje i pojawiają się takie niedomówienia. Ja zawsze jestem takim zwolennikiem, zresztą widzicie, że trzeba dyskutować, mówić, rozmawiać i wtedy jak jedna osoba z drugą rozmawiają, to w pewnym momencie dochodzą do porozumienia, do konsensusu. Najważniejsze jest zawsze Nie na łamach mediów, tylko w cztery oczy wyjaśnić sobie jakieś niedogodnienia, czy także rzeczy. Na przykład ktoś może w jakiejś sprawie się mieć odmienne zdanie i wtedy, żeby dojść do takiego porozumienia, warto jest porozmawiać albo wyjaśnić sobie takie niezrozumiałe do końca sprawy i powiedzieć po prostu to, co leży na sercu. Najgorsze jest taka sytuacja, gdy ktoś do kogoś mówi, a druga osoba mówi do trzeciej, później to do tej drugiej dociera, no i później właśnie powstają takie niedomówienia i mogą powstać konflikty. Tak jak mieliśmy tą sytuację właśnie tutaj z Skoczkowie, odejście trenera Doleżala zupełnie inaczej odebrali, w związku z tym stwierdzili, że uderzą tutaj właśnie, powiedzą swoje zdanie, potem jakby tak jak to Kamil Stoch powiedział, że pojawił się taki kac moralny, później sobie wszystko właśnie Stoch wyjaśnił z dyrektorem Polskiego Związku Narciarskiego, ale no właśnie, to powinno wyglądać tak, że obaj panowie powinni jakoś wcześniej to sobie wyjaśnić, jakby to ta cała sytuacja z skoczką, gdyby do skoczków to wszystko inaczej by dotarło, to pewnie nie byłoby takiego topnięcia i właśnie zawsze jestem takiego zdania, że należy rozmawiać. No, jestem ciekaw, jak kto zostanie trenerem. Będę tutaj, jak już poznamy trenera, to będę Wam opowiadał o tym, co ja sądzę. W najbliższym czasie podsumuję dla Was ogólnie ten cały sezon w wykonaniu światowej czołówki naszej kadry. Koniec sezonu to jest dobry czas analizy, jeżeli chodzi o... Także pojawią się materiały, podsumuję, no bo kilku skoczków postanowiło zakończyć karierę. W najbliższym czasie po meczach polskiej reprezentacji pojawi się materiał o Ito, o tym japońskim fenomenalnym skoczku. Szkoda, że on zakończył karierę. Także no, o tym się też dowiedzieliśmy, że Severin Freund kończy karierę. Ten fenomenalny skoczek, który wygrywał Puchar Świata, który wrócił po kontuzji ciężkiej. No szkoda, jednak jeżeli chodzi o reprezentację Niemiec, to Niemcy często odnoszą kontuzję i szybko kończą tą karierę. U nich jest duża rywalizacja. Znaczy, bym powiedział, że pewnie się znajdą następcy. No przykro, gdy Freitag zakończy karierę, zakończył karierę Freitag, teraz się dowiedzieliśmy, że Severin Freund kończy. Mam nadzieję, że Simon Ammann dalej będzie skakał i nie zakończy tej kariery. No i właśnie w najbliższym czasie nagram materiał dla Was o Severinie Freundzie, bo lubiłem podziwiać, jak skacze ten charyzmatyczny skoczek, moi drodzy. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie o subach, lajkach, dzwoneczkach. Życzę Wam miłego weekendu. Do zobaczenia wkrótce. Hej!